Zobacz mi tylko, że ten, czy będzie mnie tu widać, tak? W kamerze.
Ale wiesz, ty widzisz, czy będziesz ciebie widać.
Ale jak się obrócę, to już tak zmieniam trochę postawę.
Tak.
Tak? Jest ok?
Mógłbyś zrobić w lewo 30 cm.
Ja siebie?
Albo nie.
Tu? Dobrze jest?
No, bo wtedy było widać tylko połowę ciebie.
A teraz jest dobrze?
Tak.
Okay. Cześć. Dzisiaj postrzelam z rewolweru. Pozwolenie na posiadanie broni kolekcjonerskie i sportowe posiadam od kilku lat i zawsze chciałem mieć rewolwer, ale jakoś tak nie składało się, a poza tym nie potrafiłem się przez długi czas zdecydować, co właściwie chciałbym kupić i w jakim celu. Dopiero mój klub zmobilizował mnie do tego, żeby się rewolwerem poważniej zainteresować, bo ogłoszono w tym roku kalendarz zawodów i w tym kalendarzu są zawody, w których będzie konkurencja rewolwerowa. Jest coś fajnego w rewolwerach, których koncepcja i konstrukcja nie zmieniły się na przestrzeni 150 lub więcej lat. W czasach, kiedy budowano takie rewolwery jak ten, to oczywiście jest replika, nikt jeszcze nie myślał o pistolecie samopowtarzalnym. Dzisiaj rewolwery wyglądają bardzo podobnie. Zmieniły się oczywiście materiały, zmieniła się jakość wykonania, zmieniły się kalibry, natomiast ogólna koncepcja rewolweru pozostała i pewne jego niezaprzeczalne zalety w porównaniu z pistoletem samopowtarzalnym. Kiedy zapadła decyzja o tym, że kupię rewolwer, dość długo zastanawiałem się, co to powinno być. Nie chciałem kupować klasycznego Smith & Wessona, bo on jest bardzo klepany i jakoś mnie specjalnie nie pociągał. Pierwszym wyborem był Taurus Raging Hunter w nietypowym kalibrze 454 Casual, ale jak spojrzałem sobie na ceny amunicji, to mi się go trochę odechciało. Potem gdzieś tam po głowie chodziły mi starsze konstrukcje, myślałem o Nagancie, też kiepsko z amunicją, zresztą ten rewolwer byłby tylko do mania, nie na zawody. Potem miałem ochotę na Webleya, ale tutaj amunicji w ogóle już nie można kupić. Poza tym to też jest tylko rewolwer do mania. I gdzieś natrafiłem na rewolwer taki jak ten, Chiappa Rhino.
Chiappa Rhino to rewolwer tak brzydki, że amerykański youtuber, niejaki Hickok 45, dość długo wzdragał się przed zrobieniem o nim filmu, ale w końcu go zrobił. O gustach się oczywiście nie dyskutuje. Mnie ten rewolwer spodobał się od razu, szczególnie w tym wydaniu z 6-calową lufą. A do wyboru są trzy wersje kolorystyczne. Jest czarna, jest inox, jest taka wersja tęczowa. Ja chciałem właśnie w tych kolorach i w kalibrze 357 i zamiennie 38 Special. Broń skonstruowana do kalibru 357 Magnum oczywiście może strzelać kalibrem 38 Special, odwrotnie, nikomu nie radzę tego robić. I w dzisiejszych czasach te kalibry są dostępne jeszcze w sensownych cenach i w ogóle są dostępne. Złoty 60 to jest cena zbliżona dzisiaj do, czy taka sama jak kalibru 9 mm para. W kalibrze 38 super jeszcze są takie bronie, tego kalibru dzisiaj chyba się już nigdzie nie używa. A kaliber 357 Magnum stosowany jest jeszcze chyba przez Sig Sauera w swoich broniach, z tego co kojarzę, ale te kalibry chyba nie są zamienne. 357 Magnum to nie jest oczywiście kaliber do strzelania sportowego, ale dzisiaj chciałbym, ponieważ nie mam jeszcze specjalnie doświadczenia z tą bronią, wypróbować wszystkie trzy kalibry, czyli 38 Special, jego odmianę 38 Wadcutter, czyli tą amunicję, która robi lepsze dziurki, natomiast nie wiem, czy lepiej lata. I dla porównania energii odrzutu, podrzutu i celności 357 Magnum. Chciałbym strzelić 4 razy i zmierzyć średni punkt trafienia każdej z tych amunicji. Ten rewolwer ma pewną szczególną cechę, rzadko spotykaną w rewolwerach, być może nawet unikalną. Mianowicie on strzela z dolnej komory. Lufa położona jest w taki sposób, że to z dolnej komory pada strzał. To oczywiście znakomicie zmienia kwestię podrzutu broni wtedy, kiedy strzelamy, szczególnie w trybie single action i kiedy strzelamy dynamicznie. Przy tarczowym strzelaniu pewnie nie robi to wielkiej różnicy, bo podrzut broni zamieniany jest właściwie w odrzut broni, czyli dostajemy strzał wzdłuż ręki, nie pod górę, co dzisiaj Wam opowiem, czy to jest fajne uczucie. Ten rewolwer ma bardzo fajne przyrządy, bo regulowane w obu płaszczyznach. Bardzo lekki spust w trybie single action.
Kurek, który ma pewne dziwne działanie, bo można go oczywiście napiąć, natomiast on wraca, bo de facto nie jest to kurek, tylko jest to napinacz kurka, który mieści się tutaj gdzieś w głębi rękojęci i w tym trybie spust jest naprawdę bardzo, bardzo delikatny. Komora bęben mieści 6 nabojów, posiada wyrzutnik do łusek i wybrać tą broń można z długością 4, 5 albo 6, 6-calową lufą. Posiada dwie szyny montażowe i chwyt. O chwycie jeszcze opowiem Wam osobno za chwilę. Chwyt w tej broni to osobny temat. Ten, który jest fabryczny, jest dość gładki, dość krótki, a poza tym w tej broni trzeba pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, o tym, jak ją trzymamy. Oczywiście nie ma szansy, żeby trzymać ją w ten sposób, tak jak ja jestem przyzwyczajony trzymać pistolety, bo to w żadnym rewolwerze nie jest wskazane, rewolwery trzymamy raczej tak. Natomiast ten, który strzela z dolnej komory, czyli ta szansa włożenia palucha tutaj jest wyjątkowo duża, ma specjalne takie wyżłobienie tutaj przy chwycie, żeby pamiętać o tym i żeby ten kciuk maksymalnie tutaj układać, nie wyżej, i o tym trzeba naprawdę pamiętać. Poza tym ten chwyt, który jest tutaj fabryczny, on mi średnio pasuje do strzelania sportowego, więc pomyślałem sobie, że wyprodukuję własny i stworzyłem takie dzieło sztuki. Jeszcze go nie używałem, dzisiaj sprawdzę, jak on się spisuje w tej broni. Kojarzycie na pewno takiego strzelca sportowego Jerry Miculek. On testował ten rewolwer na swoim kanale i zrobił to, czego zrobić nie powinien, czyli poparzył sobie kciuk. Ja dzisiaj chcę zrobić test parówki. Chcę sprawdzić, czy jeśli tutaj przyłożę parówkę, która ma udawać mój palec, czy ona faktycznie dozna jakichś poważnych uszkodzeń. To też sobie dzisiaj sprawdzimy. Bam! No tak, parówka tego nie przeżyła. Co prawda nie ma tam w środku kości, ale tak sobie myślę, że nie chciałbym tam trzymać palca. To co prawda był kaliber 357. Ja nie będę już tego powtarzał dla kalibru 38. Pamiętajcie, posiadacze Chiappy Rhino, nie wkładajcie tam palucha, bo będziecie mieli takie coś zamiast kciuka. Nikomu nie życzę.
Tak jak mówiłem, będę strzelać do trzech tarcz z trzech kalibrów, 4 razy 4 dziury. Mam nadzieję, że będą te 4 dziury, bo chciałbym z tych 4 dziur wyciągnąć średni punkt trafienia z każdego z kalibrów, czyli będę ładować rewolwer 4 razy. Trzeba pamiętać o tym, że żeby ten pierwszy nabój po naciągnięciu kurka był na dole, po obrocie bębna. Ten youtuber Hickok 45, o którym mówiłem, zrobił to samo głupstwo co ja, kiedy za pierwszym razem chciałem z tej broni strzelać, czyli załadowałem 3, ustawiłem je tak na dole, żeby pierwszy szedł do góry. Naciągnąłem kurek, pociągnąłem za spust i nic, naciągnąłem kurek, pociągnąłem za spust i nic. Więc pomyślałem sobie, że rewolwer jest po prostu niesprawny, że jest coś z iglicą. I dopiero po chwili myślenia zdałem sobie sprawę z tego, że te naboje dopiero docierają do lufy. Także myślałem, że tylko ja jestem taki głupi, ale okazuje się, że nie tylko ja dałem się zwieść tej lufie na dole. Dobra, no to strzelamy. Rewolwer załadowany, strzelam z podpórki. Na filmach spotykałem się z zarzutem, że to ja nie trafiam, a nie moje bronie, więc dzisiaj strzelam z podpórki, zobaczymy, jak to wyjdzie. Celuję w środek. Wsadziłem tam paluch. Naprawdę. Na szczęście 38. Lewa tarcza 38 Special. Co mamy? 9,9, dycha, dycha. No proszę. Może to złudzenie, ale mam wrażenie, że tutaj jest mniejszy odrzut.
No kurde, jedno uciekło, ale te trzy dziureczki, do tego tak pięknie okrągłe. Super. W zasadzie te trzy dziury można potraktować jak jeden punkt. Tu. A średni, no to ten odskok ja go nie będę liczył, bo on oczywiście nam zakłóca. Wyszłoby nam gdzieś tu, ale te trzy ważą, bo to się powinno tak liczyć, że to 1/4 tego odcinka. Dobra, nie ma się co wygłupiać. Ten jeden to jest odskok, cała reszta to są naprawdę bardzo ładne dychy. Bardzo bym chciał umieć i strzelać tak z ręki. Ostatni kaliber 357 Magnum. Nie wiem dlaczego miałem takie wrażenie, że to 38 Wadcutter, bo to jest... Czy to samo? Nie, nie to samo. 38 Special to jest 158 grainów, 38 Wadcutter to jest 148 grainów. I to czuć jednak faktycznie to ma słabszy podrzut czy odrzut. Natomiast tutaj żarty się już kończą. Niby kula 158 grainów, ale ilość prochu i napędu paliwa znacznie większa. Pierwszy będzie na pusto. Dobra, teraz można strzelać. Jedziemy. Prawa tarcza. Coś dziwnego, bo ten pierwszy, który strzelał, tak właśnie mi się wydawało, zaplątał mi się. To jest 38 Special. Pozostałe to są Magnum. Nie wiem, jak to jest. Wyciągałem je z pudełka. Ciekawe, pomylili w fabryce. Zobaczymy, czy te dziury się czymś różnią. No dobra, co tu mamy? 38 Special. Średni punkt trafienia. Dycha na linii. No tutaj tak, to ciężko było jakoś jednoznacznie ocenić, ale odrzucając odskok, jest to w zasadzie centralna dycha. I tutaj jest to dycha. Ale tutaj jeden z tych nabojów to ewidentnie ten pierwszy to było 38 Special. Nie potrafię powiedzieć, który z nich, która to z tych dziur.
No teraz chcę zobaczyć, czy ta moja praca wystrugania tego chwytu miała sens. Strzelam z jednej ręki, pierwszy raz z tego chwytu, amunicją 38 Wadcutter do lewej tarczy. Czy to jest wygodne? <laughs> Miało być wygodne, nie wiem, czy jest. Już widzę problem trochę. O.
A ja już widzę problem, wycisz telefon następnym razem.
Tak. Chiappa Rhino. Jestem bardzo zadowolony z tego zakupu. Co do urody lub braku urody tego broni, każdy będzie miał swoje zdanie. Co do tego chwytu, ten <laughs> nie jest tak fajny, jak myślałem. Fajnie się go robiło. Tamten z kolei jest trochę za luźny w ręku. Robię jeszcze trzeci. Nie był dzisiaj gotowy na zdjęcia, więc pokażę go pewnie na jakiejś tam migaweczce gdzieś, może o, tu. Pewnie będzie gotowy jutro, pojutrze. Rewolwer potrafi być celny w rękach celnego strzelca albo w rękach moich, kiedy strzelam z podpórki. Amunicja Wadcutter okazała się bezkonkurencyjna, jeśli chodzi o celność, natomiast zaskoczyła mnie mocno amunicja 357. Myślałem, że z tego bardzo trudno jest trafić. Wcale tak trudno nie jest. Rewolwer godny polecenia. Na ten rewolwer trzeba trochę poczekać. Ja czekałem na niego kilka miesięcy, ale myślę, że dla tych, którzy szukają dla siebie rewolweru do sportu, ten model jak najbardziej. Dzięki, do zobaczenia.